Po, jakie, po, jakim, po jakichś dwóch miesiącach przyszłem już was pilnować. Ach, zadarło się już, trzy, już pięćdziesiąty piąty raz w, tych, w tym tygodniu. No dobrze. Wy, jeden z was wyjdzie dziś z więzienia, ponieważ jego rodzice wpłacili za niego kaucję. Nie mogę wymówić, czy, nie mogę powiedzieć, czy to chłopak, czy dziewczyna. Ale sami będziecie musieli do tego dojść, ponieważ mama nazywa się Aureola, a tata, a tata nazywa się Eugeniusz.
A, tata ja.
To ty?
Tak.
Na pewno to ty?
Na plecach ma wyta- wytatuowane córeczka tatusia Eugeniusza.
No dobrze. No to może rodzice cię rozpoznają. Chodź. Czy to ona, panie prezydencie? Tak, to ona, moja córeczka! Proszę bardzo.
Tata!
No dobrze, wychodzi na to, że ona siedziała tylko dwa miesiące, tylko trzy miesiące, a wy... Kto tutaj szepcze? Ja wiem kto! Szepcze ona do tego królika.
Wcale, że nie.
Przestańcie się kłócić. To, że wydałaś jednego, to nie znaczy, że możesz wydawać sobie wszystkich. <sighs> No dobrze. Będę was tu pilnował, a wy sobie róbcie tam, co tam robicie. No więc co z tym tunelem? Kopiemy go dzisiaj czy jutro?
Właśnie dziś.
On już tam kopie. No chyba trzeba do niego powoli dołączać, jak tylko ten pójdzie sobie na lunch.
Lunch! Lunch, ludzie!
Ludzie, idę na lunch. Nic tu nie róbcie bez mojej wiedzy.
Idę na lunch. Co dziś na lunch?
Eee... Dobra, chodźmy. Odsuńcie się szybko, odsuńcie się. Jestem kotem, umiem szybko kopać. Czemu tu jest tak ciemno?
Wszyscy kopią swoje tunele. Ach, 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 ach.
Czemu nikt mi nie chce pomóc?
Bo wszyscy kopią swoje tunele. Ach, ach,
Chyba mam najlepsze miejsce. Ach, przykopałam się! Widzę, widzę otwór! Wychodzę stąd.
ach,
Wychodzimy, ludzie!
ach,
A!
ach.
Dobrze, że... A! Wali się! Szybko! O, ktoś miał popsuć nasze więzienie! Odbudowa zajmie kilka lat. O, kłódka! Zielona trawa.
Chodźcie!
Woohoo!
Gratulacje! Mhm. Udało ci się nas wydostać.
No bo właśnie. Może za dwa lata i tak już będziemy w więzieniu, ale złodzi...
Jesteśmy najgorszymi więźniami, jacy kiedykolwiek mogli stąpać na ziemi.
Tak właściwie jesteśmy złodziejami. Okradamy tylko tych, co są dobrzy. Ale ciebie już nigdy nie okradniemy.
Pomogłaś nam się wydostać, a ja byłem, naj, naj, byłem w tym więzieniu chyba od pięciu lat.
Ja byłam od sześćdziesięciu.
Ta, ma sześćdziesiąt dwa lata, została zamknięta, bo kiedy miała dwa lata. Długa historia.
Okradałam.
Dziękuję za uratowanie. Będę mogła wrócić do swoich rodziców i im wszystko dokładnie opowiedzieć. Tak, ja będę nadal okradał. Chcesz do mnie dołączyć? Przepraszam, ale ja stoję po stronie dobra i już więcej nigdy nie zepchnę samochodu z klifu.
To ty wziąłeś samochód z klifu?
Zepchnęłaś!
Bradzion!
Ej! Jesteśmy przecież przyjaciółmi. A w końcu, kto to był, kto był rodziną tych trzech wstrętnych dziewczyn? Wiesz, połowa więźniów. Ja byłam ich kuzynką!
Ale to była taka pomarańczowa e, z żarą i taki pies e, brązowy.
Tak?
A, byłam jej matką! Znaczy ja jestem jej matką i ten.
Jest ich ciocią.
No właśnie.
Jak ty mogłaś? Y, po prostu...
Jestem ich matką! A jestem jej, ich ojcem.
Y, ty jesteś chłopakiem?
A niby co?
To już wiem, dlaczego wydali waszą całą kartę kredytową.
Znaczy ja jestem kobietą, a ja chłop.
Aha. Y, Boże, własnej płci nie znacie. Co, co wyście za ludzie? Bezpłciowi.
Byłam ich ciocią.
Ale przecież my jesteśmy najlepszymi przyjaciółkami z więzienia.
Byłam ich ciocią, dopóki się nie dowiedziałam, że zrzuciłaś ich z klifu. Byłam ich siostrą.
Mm, mm, mm. Ma bardzo dziwną rodzinę. Ach, ale jeszcze coś, to były siostry?
Tak, cioteczna. Byłam ich chrzestną. A, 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 a. Byłam ich sąsiadką. Mm, mm, mm.
Byłam ich babcią! Babcią!
Mm, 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 mm. Byłam ich dziadkiem. Mm, Byłem.
Byłaś? Aha.
Mm, mm, mm. Byłam ich siostrzenicą. Mm, mm. Ja też. Znaczy ja byłam ten, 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 bo jestem jej matką, więc wie przecież.
Zwariowaliście, jedynie on nie jest y, ich rodziną. Tak właściwie to jestem ich bratem. Nie, proszę cię! Jesteś moim najlepszym kumplem z więzienia. Ja twoim najlepszym kumplem? Mhm. Braciom! Kto ciągle nuci tą piosenkę?
Dun, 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 dun.
Braciom!
Dun, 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 dun.
Dobra, wracając, braciom!
Dun.
No, przestań nucić tą piosenkę!
No dobra. Mm, mm, mm.
Ale przecież...
Nożyczki.
Aaaa! Przecież się przyjaźnimy!
Aukcja, aukcja.
Tu jesteście! Ach. Ach. Szybko, bierzmy ich, zanim znowu coś zrobią. Ach. Nikogo już tu nie ma.
Idzie z nami.
Ej! To był mój złowieszczy śmiech! I tak skończyła się historia dziewczyny, która zrzuciła auto z klifu. Były trzy odcinki, jeden dosyć długi, drugi dosyć krótki, dwie minuty i ten y, trwa już moment, dziewięć minut. Y, to miał być na początku serial o dobrej paczce, ale później przeistoczył się w super ekstra walkę na poduchy. Ej, gościu, źle napisałeś ten! S- Yy, jak to było? Scenariusz! Co, walka na poduchy? Ona była w więzieniu!
Trudno.
No to... Yy, a mógłbyś mi chociaż podać scenariusz na tablecie?
Nie.
Ach, tu jest tablet. Ach. Okej, dziewczyński tablet, ale spoko. Yy, dobra. No dobrze. Film został zrobiony y, z nudów, ale to ten film nazywa się... Y, y, Ej, nie napisałeś, jak się ten film nazywa.
Wielka katastrofa.
Y, Wielka katastrofa. Dobra, nieważne, papa. To już trwa dziesięć minut. Okej, to y, kończymy jak na dzisiaj. Może jak na teraz. Może dzisiaj jeszcze nakręcimy życie to taniec. Coś takiego, ludzie. Dobra, pa. Świnka Peppa!